UOKiK nałożył kary na znanych influencerów, którzy nie zdecydowali się na współpracę w kwestii wyjaśnienia oznaczania treści reklamowych w mediach społecznościowych. Poniżej lista osób ukaranych. Prezes urzędu zapowiada, że to początek takich kar. Protip, jak wrócić do domu zawsze? A bardzo prosto. Idziesz pod pizzerię, zamawiasz pizzę do domu i wracasz z dostawcą. Rozwiązanie według autora o tyle dobre, że wjeżdżasz na chatę zawsze z cieplutką pizzą. Jak widzimy, Krzysztof jest ekspertem w swojej grupie i mówię zasłużenie. Dzięki temu jednemu prostemu trikowi Bolt i Uber go nienawidzą. I korporacje taksi. W środowym wydaniu Gazety Wyborczej Donald Tusk złożył publiczne przyrzeczenie, że wygra te wybory z PiS. Unia Europejska odpowiada tylko za osiem procent emisji dwutlenku węgla na świecie, a narzuca sobie tak restrykcyjne regulacje obciążające społecznie i gospodarczo kraje, jakby cała przyszłość świata zależała tylko od niej. Kolejne dziwne polskie słowo, tym razem kufajka, czyli kurtka robocza chroniąca przed zimnem. A wszystko za sprawą Watoliny. Olaf Scholz, zapytany przez dziennikarkę Deutsche Welle o gwarancję dla Ukrainy, najpierw się uśmiechnął, a następnie nie odpowiedział na pytanie. Deklaracja po szczycie NATO mówi, że Rosja jest bezpośrednim i najważniejszym zagrożeniem dla bezpieczeństwa i pokoju. Zełenski na szczycie NATO w Madrycie powiedział, że obecna wojna jest wojną o kształt, jak będzie wyglądał świat w przyszłości. Po wielu tygodniach Turcja zgodziła się na wstąpienie Szwecji i Finlandii do NATO.